Autopromocja.
Minęła godzina trzecia, tu program pierwszy Polskiego Radia. Aktualności jedynki, Ewa Worobiec, zapraszam. Jest akt oskarżenia dla byłego ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka, obecnego szefa B B N Sławomira Cenckiewicza i byłej pracowniczki M O N Agnieszki Glapiak, obecnie przewodniczącej Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Chodzi o ujawnienie w kampanii wyborczej planów obronnych Polski. Poseł PiS jest oskarżony o przekroczenie uprawnień, powiedziała Polskiemu Radiu Alicja Szelągowska ze Stołecznej Prokuratury Okręgowej.
Prokurator oskarżył Mariusza Błaszczaka o to, że jako minister obrony narodowej przekroczył swoje uprawnienia w celu osiągnięcia korzyści osobistych dla partii Prawo i Sprawiedliwość, polegające na zniesieniu klauzuli ściśle tajne oraz tajne z fragmentów dokumentów planowania operacyjnego szczebla strategicznego, w tym między innymi planu użycia Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej, Warta oraz polityczno-strategicznej dyrektywy obronnej Rzeczpospolitej Polskiej.
Mariusz Błaszczak napisał w mediach społecznościowych, że to nie akt oskarżenia, tylko akt zemsty. Zapewnia, że gdyby miał taką okazję, bez wahania ponownie odtajniłby te dokumenty. Zakończyły się oględziny oraz zabezpieczanie śladów na miejscu eksplozji drona w miejscowości Osiny w powiecie łukowskim. W nocy z wtorku na środę rozbił się tam wojskowy dron, mówi rzeczniczka prokuratury Agnieszka Kępka.
Oględziny prowadziliśmy z wykorzystaniem nowoczesnego sprzętu pozwalającego na skuteczne ujawnianie i zabezpieczenie śladów. I właśnie takie ślady i wszystkie przedmioty, które mogą stanowić dowód rzeczowy w tym śledztwie, zostały zabezpieczone. W tej chwili śledztwo prowadzi Prokuratura Okręgowa w Lublinie, ósmy Wydział do Spraw Wojskowych i w tej chwili będziemy przekazywać te zabezpieczone ślady i dowody do biegłych celem analizy i przeprowadzenia badań. No oczywiście też trwają czynności cały czas w tej sprawie. Mówimy tutaj o przesłuchaniach świadków.
Łącznie w ciągu dwóch dni w działaniach uczestniczyło sto pięćdziesiąt osób. Postępowania prowadzone są w kierunku zdarzenia zagrażającego życiu lub zdrowiu wielu osób. Pogrzeb prymasa seniora Józefa Kowalczyka odbędzie się w piątek za tydzień dwudziestego dziewiątego sierpnia o jedenastej, poinformowała kuria w Gnieźnie. Były metropolita gnieźnieński zmarł dwudziestego sierpnia w wieku osiemdziesięciu sześciu lat. W katedrze wystawiona jest już księga kondolencyjna.
Księga kondolencyjna znajduje się nieprzypadkowo w kaplicy świętego Stanisława, bo tu też są relikwie świętego Jana Pawła drugiego, które do Gniezna sprowadził właśnie ksiądz prymas Józef Kowalczyk.
W kaplicy jest ustawiony obraz prymasa przepasany czarnym kirem. Przed obrazem jest stolik, a na nim księga kondolencyjna. Jak widzę, wpisy już są. Dziękujemy także za służbę Kościołowi i Polsce, napisał pan Artur z rodziną. O księgę zwiedzający pytają także przewodników turystycznych.
Mówimy jak najbardziej, że można taki wpis do księgi kondolencyjnej zamieścić.
Księga kondolencyjna będzie wystawiona w katedrze do przyszłego tygodnia. Z Gnieźnieńskiej Katedry Rafał Muniak, Radio Poznań.
Trumna z ciałem arcybiskupa Kowalczyka zostanie złożona w podziemiach gnieźnieńskiej katedry. Co najmniej pięć osób zginęło w wypadku autokaru w stanie Nowy Jork w U S A. pięćdziesiąt rannych osób przewieziono do szpitali. Wiele z nich jechało z niezapiętymi pasami, co spowodowało, że wypadli przez szyby pojazdu. Autokar jechał z wodospadu Niagara do Nowego Jorku. Według wstępnych ustaleń policji kierowca stracił panowanie nad pojazdem, dachował i wpadł do rowu. Autokarem podróżowali głównie turyści z Chin, Indii i Filipin.
To są aktualności jedynki.
W Suwalskim Ośrodku Kultury od wernisażu wystawy plakatów Andrzeja Pągowskiego rozpoczął się festiwal filmowy Wajda na nowo. W tym roku rodzinne miasto reżysera odwiedzą między innymi Agnieszka Holland, Daniel Olbrychski, Grażyna Błęcka-Kolska, Artur Żmijewski i Kamil Kula. Przez cały weekend nie zabraknie pokazów filmowych, kina plenerowego i spotkań z artystami.
Jestem piąty raz, że taki festiwal powstał w Suwałkach. To jest w ogóle fantastyczna, wspaniała rzecz. Przez to, że mamy kontakt ze wspaniałymi reżyserami, nazwiskami, a to, że jest to w Suwałkach, cudownie.
To, że możemy porozmawiać z twórcami, jest bardzo ważne. Plus atmosfera też jest bardzo dobra. Stwarza się taki bardzo fajny klimat między właśnie i widzami, i artystami.
Przedsięwzięcie kulturalne przez duże K.
Prezydent Suwałk Czesław Renkiewicz.
Wyśmienita propozycja spotkań, obcowania, rozmów z ludźmi, którzy tworzą, tworzyli polskie kino. A to dlatego, że Andrzej Wajda był suwalczaninem, dziewięćdziesiąt dziewięć lat temu urodził się w naszym mieście.
Festiwal Wajda na nowo potrwa do niedzieli. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
W sobotę od północnego zachodu przez zachodnią i centralną część kraju przelotne opady deszczu i burze z drobnym gradem. Temperatura od piętnastu stopni na wybrzeżu, Pomorzu i obszarach podgórskich do dwudziestu na wschodzie. W wysokich partiach gór opady deszczu ze śniegiem i śniegu.
Jedynka. Polskie Radio. Autopromocja.